Czy wyobrażasz sobie mecz piłkarski, który kończy się wynikiem 149-0? Brzmi jak niemożliwa fikcja albo ekstremalne ustawienie, prawda? Jednak to wydarzyło się naprawdę. W 2002 roku na wyspie Madagaskar odbył się mecz, który do dziś jest uważany za jeden z najbardziej niezwykłych w historii futbolu. Ten pojedynek nie był meczem towarzyskim ani rozgrywką amatorów. To był oficjalny mecz ligowy, a wynik tego spotkania zszokował cały świat sportu. 149 bramek zdobytych, ale nie przez przeciwników, tylko przez jedną z drużyn, samych siebie. Tak, dobrze słyszysz. Drużyna, która zamiast walczyć o zwycięstwo, strzelała gole do własnej siatki. Co sprawiło, że zawodnicy zdecydowali się na coś tak nieprawdopodobnego? Jak doszło do tego, że ten mecz przeszedł do historii jako najbardziej absurdalny i kontrowersyjny w piłce nożnej? W tym filmie opowiem Ci całą historię, krok po kroku. Rok 2002, Madagaskar. Kraj, gdzie piłka nożna jest jedną z najważniejszych pasji milionów ludzi. SO l'Emyrne, jedna z czołowych drużyn ligi, walczyła o mistrzostwo kraju. Jednak w poprzednim meczu sędzia podjął kilka kontrowersyjnych decyzji, które znacznie zaszkodziły ich szansom na zwycięstwo. Zespół poczuł się oszukany i niesprawiedliwie potraktowany. Trener i zawodnicy byli wściekli, ale musieli rozegrać kolejny mecz ligowy z AS Adema, ówczesnym liderem. Zamiast grać normalnie, postanowili wyrazić swój sprzeciw w najbardziej niezwykły i kontrowersyjny sposób. I tak rozpoczął się mecz, który miał przejść do historii nie jako zwycięstwo, lecz jako manifestacja buntu. Mecz rozpoczął się 31 października 2002 roku. Zamiast walczyć o piłkę i zdobywać bramki, zawodnicy SO l'Emyrne zaczęli wrzucać piłkę do własnej bramki. Kolejny samobójczy gol za samobójczym golem. W sumie strzelili aż 149 samobójczych bramek w 90 minut. Bramkarz praktycznie nie reagował, a obrońcy tylko odwracali się od piłki. Dla przeciwników było to dziwne i wręcz surrealistyczne widowisko. Widzowie byli zdezorientowani. Nie wiedzieli, czy się śmiać, czy wyjść ze stadionu. Komentatorzy długo nie mogli znaleźć słów, by opisać to, co się działo. To był mecz protest jak żaden inny. Po meczu wybuchła wielka afera. Władze ligi nie mogły zaakceptować takiego zachowania. Trener SO l'Emyrne został zawieszony na 3 lata, a kilku kluczowych zawodników dostało zakaz gry. Mimo protestu wynik został oficjalnie zatwierdzony i wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako najwyższy wynik w historii piłki nożnej. To wydarzenie wywołało też falę dyskusji na temat granic protestu w sporcie. Czy zawodnicy mieli prawo do takiego buntu? A może złamali ducha rywalizacji? Bez wątpienia jednak ich protest zapisał się na zawsze w annałach futbolu. Ten mecz to nie tylko rekord. To symbol buntu, który pokazuje, że piłka nożna to nie tylko wynik, ale emocje, pasja i czasem kontrowersje. SO l'Emyrne może i przegrało ten mecz na boisku, ale zapisało się w historii futbolu na zawsze. A ty? Co myślisz o takim proteście? Czy zawodnicy powinni walczyć do końca, czy czasem można powiedzieć dość w ten sposób? Daj znać w komentarzu i subskrybuj po więcej takich historii.